Wszystko stało się jasne, a jednocześnie wywołało niemałe poruszenie wśród wiernych fanów programu, którzy z zapartym tchem śledzą dalsze losy swoich ulubionych bohaterów z reality show Rolnik szuka żony. Zwłaszcza ci, którzy z wypiekami na twarzy kibicowali Adriannie i Michałowi, czyli jednej z par dziewiątej edycji, mogli ostatnio odetchnąć z ulgą, gdy w mediach społecznościowych pojawiła się długo wyczekiwana aktualizacja dotycząca ich związku. Adrianna, znana szerokiemu gronu widzów z ekranów telewizorów, postanowiła rozwiać wszelkie wątpliwości i niepokoje. W bezpośredni sposób, choć z nutką czułości, podzieliła się z fanami informacją, że ich relacja z Michałem nie tylko przetrwała próbę czasu po zakończeniu emisji programu, ale wręcz zyskała nowe barwy i głębie. W swoich słowach przekazała, że razem z Michałem tworzą szczęśliwy związek, który każdego dnia się rozwija. Opowiedziała, jak odkrywają w sobie nawzajem nowe cechy, jak uczą się siebie od nowa i jak bardzo cenią wspólnie spędzany czas. Wbrew obawom niektórych sceptyków, ich relacja nie zakończyła się wraz z ostatnim klapsem na planie zdjęciowym, a wręcz przeciwnie, to właśnie poza kamerami, w codzienności, ich miłość zaczęła nabierać prawdziwej siły i znaczenia. W świecie, w którym związki zrodzone w blasku reflektorów często gasną szybciej, niż rozkwitają, ich historia jest promykiem nadziei, że jednak można. W tym samym czasie fani z niecierpliwością wypatrują kolejnej, już dwunastej edycji programu. Za nami emisja odcinka zerowego, w którym poznaliśmy rolników i rolniczki gotowych na to, by dać szansę miłości. Przed nimi jeszcze długa droga, listy od potencjalnych kandydatów i kandydatek, emocjonujące spotkania, wybory, które niejednokrotnie złamią serca i te, które być może połączą je na całe życie. Choć dokładna data emisji regularnych odcinków nadal pozostaje tajemnicą, atmosfera wyczekiwania jest już wyczuwalna, a emocje buzują. Międzyczasem wieloletni widzowie programu z sentymentem wspominają inne pary, które poznały się dzięki udziałowi w Rolniku. W sercach widzów na stałe zapisali się między innymi Anna i Grzegorz Bardowscy, Małgorzata i Paweł Borysewiczowie czy Agnieszka i Robert Filochowscy. Wszystkie te pary stały się symbolem, że miłość może przyjść nawet w najbardziej zaskakującym momencie, a czasem potrzeba tylko odwagi, by się na nią otworzyć. Historia Adrianny i Michała idealnie wpisuje się w ten schemat. Choć wielu podchodziło do ich związku z ostrożnością i pewną rezerwą, ich szczerość i naturalność w przekazywaniu emocji przekonały niejednego niedowiarka. Gdy Adrianna opublikowała na Instagramie krótkie, ale treściwe zapewnienie o ich szczęściu, dla wielu był to sygnał, że za fasadą telewizyjnego show kryje się coś więcej, autentyczne uczucie, codzienność spleciona z drobnych gestów i wspólnych planów, które nie potrzebują kamer, by mieć sens. Decyzja, jaką podjęła Adrianna, znana szerzej jako Ada z dziewiątej edycji programu Rolnik szuka żony, okazała się dla wielu osób ogromnym zaskoczeniem, a nawet lekkim szokiem. Przez długi czas była jedną z tych uczestniczek, które wzbudzały sympatię już od pierwszych chwil na ekranie. Zyskała nie tylko popularność, ale i szacunek widzów dzięki swojej naturalności, ciepłu i szczerości.
Jej historia miłosna z Michałem zaczęła się od skromnego, a jednak jakże znaczącego gestu, odpowiedzi na list po emisji jego wizytówki w programie. To właśnie wtedy, gdy inne kandydatki dopiero rozważały swoje szanse, ona już wiedziała, że chce dać temu mężczyźnie szansę. Wysłany przez nią list stał się pierwszym krokiem na drodze do czegoś, co z czasem przerodziło się w prawdziwe uczucie, a potem w poważny związek. Między nimi od początku istniała nieuchwytna, ale wyraźna chemia, coś co dało się zauważyć nawet przez ekran telewizora. Ta nić porozumienia, która pojawiła się już w pierwszych rozmowach, szybko zamieniła się w czułość, bliskość, a ostatecznie w miłość. Ich relacja rozwijała się na oczach tysięcy widzów, którzy z tygodnia na tydzień coraz bardziej trzymali za nich kciuki. Kiedy w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku powiedzieli sobie sakramentalne tak, wiele osób śledzących ich losy poczuło wzruszenie, jakby ślubowali sobie bliscy znajomi, a nie bohaterowie programu. Po zakończeniu programu Ada i Michał nie zniknęli całkowicie z życia publicznego. Od czasu do czasu pojawiali się w mediach społecznościowych, dzieląc się z fanami urywkami swojego codziennego życia, wspólnymi chwilami, drobnymi radościami, planami na przyszłość. Adrianna, aktywna na Instagramie, zbudowała wokół siebie społeczność wiernych obserwatorów, którzy z zainteresowaniem zaglądali do jej świata. Organizowała sesje pytań i odpowiedzi, dzieliła się zdjęciami z codziennych spacerów, rodzinnych chwil, a czasem i kulinarnymi eksperymentami z Michałem. Dlatego właśnie wczorajszy wieczór przyniósł tak niespodziewaną zmianę. W internetowej przestrzeni, którą zwykle wypełniały pozytywne treści i życzliwość, pojawiła się cisza. Cisza, która wybrzmiała jednym zdaniem, prostym, lakonicznym, ale na swój sposób przejmującym. Na czarnym tle, białymi literami, Adrianna poinformowała, że znika z Instagrama. Bez dodatkowych wyjaśnień, bez kontekstu, bez emocjonalnego komentarza. To jedno zdanie wystarczyło, by wśród jej fanów rozeszło się uczucie niepokoju i smutku. Ci, którzy od dawna śledzą jej życie, zaczęli zadawać sobie pytania, czy coś się stało? Czy wszystko jest w porządku z ich związkiem? A może to chwilowe zmęczenie obecnością w mediach społecznościowych, które z czasem może zacząć ciążyć nawet najbardziej otwartym osobom. Niektórzy spekulują, że może za tym stać potrzeba odpoczynku, przewartościowania pewnych spraw, a może po prostu chęć złapania dystansu do świata online, w którym łatwo zatracić granice między prywatnością a publicznością. Niezależnie od powodów tej decyzji, jedno jest pewne, wielu osobom będzie jej brakowało. Jej serdeczność, otwartość i autentyczność sprawiły, że ludzie poczuli się z nią emocjonalnie związani. Może za jakiś czas Adrianna postanowi wrócić i opowiedzieć o kulisach swojej decyzji, a może wybierze ciszę jako formę troski o siebie. Tak czy inaczej, jej zniknięcie pozostawiło w sercach obserwatorów pustkę i nadzieję, że wszystko, co przeżywa, prowadzi do czegoś dobrego.